Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w Podbeskidziu Bielsko-Biała w polskiej pierwszej lidze. Choć, moi drodzy, już zapewniliśmy sobie awans do Ekstraklasy, tak więc no nie powiem oczywiście, że pracujemy już w Ekstraklasie, bo tu do tego jeszcze sporo czasu, ale Podbeskidzie ma już pewny awans do Ekstraklasy. Jak do tego doszło? Zobaczmy sobie kalendarz. Ostatnie nasze cztery gry. Najpierw mecz w domu z Puszczą Niepołomice. Wygrywamy go spokojnie i 4-1, 25-4 w strzałach, 3,78 na XG, prawie 60% posiadania piłki. Naprawdę, naprawdę świetny mecz w naszym wykonaniu. W 25 minucie bramkę strzela Pik z podaniu Skaleta, pod nim sam Skalet wykorzystuje rzut karny. W 45 jeszcze w pierwszej połowie strzelamy na 3-0, znowu Pik, tym razem z podaniu Lovrena i Pawłowski w 46 tuż po wznowieniu wykorzystuje podanie Wertmüllera i mamy 4-0. W 72 bramkę na otarcie łez strzela Marcin. Lecimy dalej. Później mieliśmy trudny, bardzo trudny wyjazd do Legnicy, którego nie udaje nam się wygrać. To pierwszy niewygrany mecz na wiosnę. Mimo sporej przewagi, mimo faktu, że graliśmy od 73 minucie 11 na 10, 19 do 4 strzałach, 7 do 2 strzałach celnych i 1,70 XG na naszym koncie. Świetny mecz tutaj prawej strony, troszkę słabiej spisywała się strona lewa, no i to właśnie ten brak tutaj wybalansowania tego spowodował, że nie wygraliśmy tego meczu, który kończy się remisem bezbramkowym. Później lecimy sobie na mecz z Górnikiem Łęczna, zespołem, który zajmował wówczas trzecie miejsce w tabeli. To było ciekawe spotkanie. Górnik Łęczna postawił trudne nam warunki. 12 strzałów udało im się oddać, w tym aż 8 celnych. My oddaliśmy strzałów 22, w tym 11 celnych i wygrywamy 2-1, choć łatwo nie było. Najpierw bramkę strzela Banach, czyli mamy tutaj bramkę dla Górnika Łęczna. Taki wynik utrzymuje się praktycznie do końca pierwszej połowy, kiedy jeden z obrońców podcina w polu karnym Wertmüllera. No i do rzutu karnego podchodzi oczywiście Skalet, pakuje bramkę, mamy 1-1. Zaczynamy drugą połowę, w której no już mieliśmy dosyć sporą przewagę. No i tam wreszcie w 75 minucie dośrodkowanie niskiego, główka Wertmüllera i mamy bramkę na 2-1. I mecz ostatni, który rozegraliśmy, to było spotkanie ze Stomilem Olsztyn na wyjeździe.
Takie troszkę nudne spotkanie, niewiele się działo. Tutaj mieliśmy niby 29 strzałów, ale niewiele mieliśmy takich sytuacji, które były pokazywane, więc tutaj nie było dużo. W 63 minucie bramkę strzela Pik, ale zostaje nieuznana. No ale 6 minut później mamy stały fragment gry, mamy wrzutkę Lovrena, kolejna jego asysta i Choroś pakuje piłkę do siatki. Wygrywamy ten mecz 1-0. Lovren w formie absolutnie znakomitej. Zobaczcie, zobaczmy, ile ma już tutaj, jakie ma oceny, ile ma nagród dla najlepszego zawodnika, aż 8, 7,72 w lidze, 7 bramek, 13 asyst, jeszcze bramka i asysta w Pucharze Polski, to daje w sumie 26 spotkań, 8 bramek, 14 asyst, także naprawdę, naprawdę wielki to zawodnik, już się nim interesują kluby tutaj z Ekstraklasy, RKS Raków Częstochowa, no ale jeżeli my tutaj awansujemy, no to wtedy ta klauzula nie będzie mogła być uaktywniona i będziemy mogli dyktować warunki w ewentualnym transferze do Rakowa. Boję się tylko, że dadzą nam jakieś pół miliona złotych i zarząd przyjmie ofertę bez mojej tutaj, bez czego? Bez mojej wiedzy i bez mojego wysłuchania mojego zdania na ten temat, bo finanse oczywiście w opłakanym stanie już praktycznie 7 milionów plecy. Znamy już budżety na przyszły sezon, bo to budżet transferowy 720 tysięcy złotych i zobaczcie na budżet płac, który jest naprawdę godny tutaj Ekstraklasy, 894 tysiące złotych. W tej chwili wydajemy jakieś 587, więc ponad 300 tysięcy mamy jeszcze w budżecie. Nie planuję tutaj jakichś super wielkich, znaczących wzmocnień, być może 1, 2, może 3 transfery chcę dać tym zawodnikom, którzy są teraz w klubie, szansę na to, żeby pokazali swoje umiejętności również w Ekstraklasie, choć zobaczcie, ilu zawodników jest w tej chwili obserwowanych przez inne kluby. Velasquez obserwowany przez Łódzki Klub Sportowy, Dominik Frelek, Motor Lublin, Adrian Dziedzic, Motor Lublin, Davor Lovren, Częstochowa, mówiliśmy o tym, Matthew Skalet, Motor Lublin, Andrzej Szczęch, mamy Raków Częstochowa i Wisłę, tutaj Małachowski, Motor Lublin, Steve Johnson, Pogoń Śląsk, Raków Częstochowa, Hollerbach, RKS Motor Lublin. I tutaj jeszcze są zawodnicy testowani, zwolnieni z klubów Ekstraklasy juniorzy, podobno najzdolniejsi, no nie są to dobrzy piłkarze, na pewno żaden z nich nie będzie tutaj grał ani teraz, ani nigdy, no przynajmniej dającej się przewidzieć przyszłości w Podbeskidziu Bielsko-Biała. Wielu naszych zawodników obserwuje Motor Lublin, więc, ale nie sądzę, żeby tutaj doszło do jakiegoś transferu na tej linii, bowiem no, my już, zobaczcie, mamy awans, mamy 23 punkty, 23, tak, 23 punkty przewagi nad Olimpią Elbląg.
I co wam chciałem jeszcze pokazać? Tabelę Ekstraklasy chciałem wam pokazać, w której Motor Lublin, przynajmniej na tą chwilę, jest klubem, który będzie zjeżdżał, tak więc nie sądzę, żeby tutaj któryś z moich zawodników zgodził się, będąc zawodnikiem ekstraklasowym, awansując do Ekstraklasy, zgodził się na transfer do klubu, który no, prawdopodobnie z tej Ekstraklasy spadnie i będzie grał w lidze pierwszej. Moi drodzy, przechodzimy do dzisiejszych spotkań. Mecz u siebie z ŁKS-em, a chyba nie powiedziałem, z kim gramy dzisiaj. Najpierw gramy z ŁKS-em u siebie, później gramy z Arką Gdynia na wyjeździe. Najpierw ŁKS i zaczniemy ten mecz w składzie Krzczuk w bramce, Velasquez, Choroś, Sarnowski, Jagiełło Młody w obronie, Rutkowski, Dziedzic, Frelek zagrają w pomocy i Pik, Werthmiller i Lovren zagrają w ataku. Zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko. I zaczynamy spotkanie 26. kolejki Polskiej Ligi Podbeskidzie Bielsko-Biała gra z Widzewem. No i cóż, jesteśmy faworytem oczywiście tego spotkania. Zobaczymy, czy uda się to nasze faworytowanie przenieść na bramkę, na kolejne zwycięstwo. Teraz była szansa na coś takiego, ale piłka gdzieś tam z linii była wybita. Teraz z kolei stały fragment gry dla gości. No, ten stały fragment nie przyniósł im bramki, ani chociaż jakiegoś większego zagrożenia. Już mamy tutaj mija kwadrans właśnie. No, jak na razie dosyć wyrównany spotkanie. Mamy tylko 0,06 na XG, powinniśmy mieć trochę więcej, bo tamta nasza sytuacja no, pachniała bramką w sposób bardziej znaczący niż sytuacja ŁKS-u. Jak na razie ŁKS trzyma nas tutaj w szachu. A zwycięzca tego meczu, to znaczy jeżeli my wygramy, no to mamy szansę już zapewnienie sobie mistrzostwa pierwszej ligi, w zależności od tego, jak ułożą się tam inne spotkania, ale myślę, że jeżeli wygramy, no to mamy tutaj dzisiaj wielkie szanse na mistrzostwo, a tymczasem pakujemy bramkę numer 1 dzisiejszego spotkania. Darren Lovren, nasz najlepszy asystent, podaje do Daniela Pika, naszego najlepszego strzelca, a ten no, pakuje piłkę do siatki, w akcję zaangażowany także młodziutki Jagiełło, wychowanek GKS-u Bełchatów. No a my prowadzimy 1-0, jeden kibiców, no aż skakał ze szczęścia. No ale trudno nie skakać ze szczęścia, jeżeli ta bramka może nam dać tutaj, no awans już nam dała poprzednia bramka z poprzednich meczów, ale ta bramka może dać mistrzostwo. Mistrzostwo pierwszej ligi. Tutaj coś się dzieje w ogóle dziwnego w Zresztą zaraz wam to pokażę. Szatnia najpierw. Tak, panowie, stać nas na jeszcze więcej. Rozpoczynamy drugą połowę. Okej, i gramy. O, już jest poprawione, bo tu mieliśmy Podbeskidzie, ta bramka Pika była gdzieś tutaj inaczej umieszczona, albo ja jestem już ślepy i na starość, na stare lata już nie widzę. 51 minuta spotkania, mamy wszystko pod kontrolą, 66% posiadania piłki, 9 do 2 strzałach, jeszcze strzału celnego nie oddali ŁKS-iacy, ale no nie dajmy się tutaj zwieść, no to też nie jest zespół, który wypadł sroce spod ogona i teraz mamy akcję, czyja to będzie akcja, być może nasza, być może ŁKS-u. Ważne tutaj, nie dajmy sobie strzelić bramki. Sarnowski tutaj tą piłkę wyłuskuje. Czy będzie jeszcze ponowienie ataku? Tak, ŁKS ponawia uderzenie. Jak na razie dobrze tutaj rozgrywają piłkę, trzymają nas z dala od niej, dobrze operują. Gdzieś tutaj szukają sobie wejścia w naszą strefę wysoką. Boję się tutaj jakiejś prostopadłej piłki, właśnie takiej. Rygard na szczęście troszkę wyrzucony, ale będzie dośrodkowanie. Drzazga! No to była dobra sytuacja do tego, żeby doprowadzić do wyrównania. Na szczęście piłkarz ŁKS-u nie trafia w bramkę w tej no, dobrej, dobrej sytuacji do zdobycia bramki. Uwaga, Velasquez na lewej stronie. Będzie dośrodkowanie w pole karne. Lovren oddaje strzał, nie ma bramki. Czas na jakąś zmianę. Mamy jak na razie wszystko pod kontrolą, ale jak widzieliście, mogło to się zmienić w mgnieniu oka i nasze tutaj postrzeganie tego meczu również. Skalet wejdzie za Frelka. Taką zmianę zrobimy. No Werthmüller gra słabo, więc wpuścimy na boisko Hollerbacha. Zobaczymy, co te zmiany nam dadzą. Zatwierdzamy i wracamy. I wracamy do boju. 60. minuta spotkania, troszkę ponad pół godziny do końca tego meczu. No i czy uda się zdobyć mistrzostwo? A gdyby się udało, to zrobimy sobie jeszcze kamerę analityka. Ok, 25 minut do końca, mamy sytuację Rutkowski. Wrzutka w pole karne, Choroś dopadnie do piłki, tak, znowu Rutkowski, Jagiełło na prawej stronie, tam przez chwilkę Lovren się fajnie urwał, pokazał się w przestrzeni, mógł dostać piłkę, ale Jagiełło tutaj no nie jest to jakoś doświadczony chłopak, nie widział tego, a tymczasem mieliśmy świetną sytuację Skalet, dostał podanie od Lovrena, troszkę za szybko to zasuwa, ok.
Skalet dostał piłkę od Lovrena, ale fatalnie spudłował. Szkoda, bo mogliśmy mieć bramkę numer 2, mogliśmy mieć kolejną asystę Davora Lovrena, ale nic z tego. 75. minuta, zatrzymamy, hop, stop i wpuścimy na boisko młodego Bartosiaka. Bartosiaka, który jest młodym zawodnikiem, który troszkę na mnie się obraził za to, że nie wystawiłem go, za to, że go nie wypożyczyłem, bo na listę do wypożyczenia był wystawiony, ale gdzieś nie było nim zainteresowania i też troszkę zapomniałem o tym, więc zawodnik trochę się na mnie tutaj obraził za to, za moje postępowanie. Spróbuję tutaj udobruchać go jakimiś minutami na boisko, żeby no, poczuł się częścią tego zespołu i chciał w klubie pozostać. Jak na razie mamy jednego zawodnika, który może nie jest niezadowolony, ale troszkę jest zaniepokojony swoim czasem spędzonym na boisku. Jest to Velasquez, dzisiaj w podstawowym składzie. Tak więc mam nadzieję, że wkrótce to jego niezadowolenie zniknie, a my tymczasem powoli zbliżamy się do końca meczu. 92 minuta. Nie dajmy sobie teraz strzelić bramki, bo byłaby to jakaś delikatna katastrofa. Zakończmy ten mecz już nawet niech będzie ten wynikiem, który daje nam 3 punkty. Nie dajmy sobie tutaj strzelić. Na razie fajnie budujemy akcję. Uwaga, Dziedzic został wyprowadzony na świetną sytuację. Oddaje do tyłu do Pika. Pik do Rutkowskiego, Rutkowski do Jagiełły. Ten, proszę bardzo, Jakub Jagiełło, 18-letni prawy obrońca, zdobywa bramkę, podanie od <clears throat> Rutkowskiego. Tak więc mamy akcję naszych młodych, zdolnych zawodników. Zobaczmy, jak do tego doszło. Dziedzic podaje do Pika, ten wycofuje do Rutkowskiego. Tutaj trochę miejsca ma Jagiełło i z pierwszej piłki z prawej nogi zewnętrzną częścią buta pakuje Młodzian piłkę do siatki. Mamy 2-0 i moi drodzy, mistrzostwo ligi zbliża się. Końcowy gwizdek. Tak, mamy 15-3 w strzałach, 5-0 w strzałach celnych i XG na punkcie 1 na 1, na poziomie 1,30, tak więc no nie za duży ten punkt. Nie za duży ten współczynnik XG, no niemniej jednak wygrywamy 2-0. Davor Lovren, kolejna nagroda za piłkarza meczu, ocena 8,6, kolejny wspaniały występ Chorwata. No, ten chłopak no, ciągnie nas do Ekstraklasy. Zobaczymy, czy będzie w stanie nas w tej Ekstraklasie utrzymać, no bo oczywiście awans już mamy i nie zamierzam pozbywać się Lovrena, chyba że tutaj zarząd postawi mi jakieś ultimatum, a ktoś zaoferuje naprawdę, naprawdę wysokie i bardzo dobre pieniądze. Moi drodzy, za chwilkę wracamy z meczem numer 2.
I jesteśmy już tuż przed rozpoczęciem meczem z Arki Gdynia. Rozpoczynamy ten mecz jako mistrz, moi drodzy. Ostatnia kolejka dała nam tytuł mistrzowski w pierwszej lidze. Jesteśmy aktualnym mistrzem pierwszej ligi. Oczywiście jesteśmy również zespołem, który awansował oczywiście do Ekstraklasy. Mecz rozpoczniemy w składzie następującym. Krzczuk w bramce, Velasquez, Choroś, Sarnowski, Jagiełło w obronie, Rutkowski, Dziedzic, Frelek w pomocy, Ciepiela, Wertmila i Lovren w ataku. Desygnowaliśmy tutaj Pika do meczu w trzeciej lidze. Niestety mecz ten nasze rezerwy przegrały i mają 3 punkty straty do prowadzącego KKS-u Kalisz, aczkolwiek jest tam jeszcze w to wszystko zamieszane są rezerwy Rakowa Częstochowa, które mają mecze zaległe. Idziemy do spotkania. I zaczynamy, moi drodzy, kolejne spotkanie. Mecz Arka Gdynia Podbeskidzie Bielsko-Biała. Mecz, który dla nas nie ma już większego znaczenia, jako że już jesteśmy mistrzem pierwszej ligi, ale Arka Gdynia gra jeszcze tutaj o awans. Była chyba na 7. albo 8. miejscu w tabeli pierwszej ligi, tak więc no, wszystko tutaj jest jeszcze realne i możliwe. Zresztą zobaczmy sobie Arka Gdynia w tej chwili na 7. miejscu w tabeli, tak więc no, jest to mecz niezwykle istotny dzisiaj dla gospodarzy. Velasquez do Dziedzica, nasza akcja, 9. minuta spotkania, Ciepiela, który zastępuje tutaj Pika. No, chciałem dać mu też jakieś minuty Ciepieli w pierwszym składzie, żeby też uważał się za istotnego zawodnika naszej tutaj zgrai. Frelek, dośrodkowanie, Ciepiela tutaj zaangażowany w tą akcję. Niestety nic z niej nie wyszło, ale już jest aktywny nasz zawodnik od pierwszych minut tego spotkania. Przełączę sobie, pozwolicie, na 2D. Spodziewałem się tam jakiejś koronacji mistrzowskiej po poprzednim spotkaniu. Ona nie nadeszła, no a szkoda. Niemniej jednak jesteśmy już oficjalnie mistrzem pierwszej ligi. Mamy 25 punktów przewagi na 7 minut, na 7 meczów przed końcem. Tutaj walka o drugie miejsce będzie niezwykle zażarta. Zobaczcie, wszystkie zespoły tutaj od drugiego do piątego miejsca mają tyle samo punktów, a szósty w tabeli zespół ma punktów 47, tak więc naprawdę to będzie bardzo zażarta walka o ten bezpośredni awans do Ekstraklasy i o to, kto będzie jeszcze musiał przechodzić przez horror baraży. Uwaga, kolejna nasza akcja, Dziedzic do Frelka, Frelek, uderzenie na bramkę, uderzenie niestety niecelne, ale dobrze, że tutaj próbujemy ten mecz również wygrać. 10-4 w strzałach, 5-2 w strzałach celnych, 0,69 XG do 0,24, 65% posiadania piłki po naszej stronie i powoli zbliżamy się do końca pierwszej połowy.
Ciepiela bardzo dobry mecz, Lovren też, Werthmüller no jak zwykle słabo, no Werthmüller jakoś jeszcze nie potrafi się odnaleźć, na pewno w przyszłym sezonie dostanie też szansę, no jest to zawodnik z innego kraju, tak więc być może ta jego aklimatyzacja nie jest tutaj odpowiednia i jeszcze nie jest w stanie pokazać wszystkiego, co potrafi. Zaczynamy drugą połowę, jak na razie Arka Gdynia 5 punktów straty do Warty Poznań, więc no przydałoby się im zwycięstwo. Na pewno będą chcieli o nie walczyć w tym spotkaniu, ale my no też chcemy walczyć o swoje. Aczkolwiek mamy już ten awans zapewniony, więc tutaj to nasze, uwaga, Lovren, piękna wrzutka do Ciepieli. Werthmüller tutaj spróbował zaatakować wreszcie, coś widzimy dobrego w wykonaniu Szwajcara, no ale bramki nadal nie mamy. Zbliża się 60. minuta spotkania, czas tutaj na jakieś zmiany jeszcze. Co będzie? Czy jest szansa na rzut karny? Nie mamy Matthew Scaletta na boisku, naszego etatowego wykonawcy rzutów karnych, ale zobaczmy najpierw, czy w ogóle będzie rzut karny. Jest rzut karny. Daron Lovren podejdzie do wykonania jedenastki. Zobaczymy, czy uda mu się ją zamienić na bramkę. Tak, oczywiście Chorwat strzela chyba 9. bramkę w tym sezonie, zgadza się, i no, zbliża się do tej liczby 10 bramek. Zobaczymy, czy dzisiaj również będzie bohaterem spotkania. Pewny strzał Lovrena i mamy 1-0 na bardzo trudnym terenie w Gdyni. 62 minuta. Szybciutko zrobimy pauzę. Wprowadzimy jedną, może dwie zmiany. Taktyka, ok. Wpuścimy na boisko oczywiście Hollerbacha. Wpuścimy też na boisko Daniela Pika. Korci mnie, żeby wpuścić, mimo że Ciepiela gra dobrze, ale Pik, no damy mu powalczyć jeszcze o tytuł Króla Strzelców. No i jeszcze tam może coś zrobimy w ostatnim kwadransie, może Skalet, może młody Bartosiak też dostanie szansę. Zatwierdzamy zmianę, wychodzimy na boisko, 65. minuta spotkania. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Kunik. Dziedzic do Pika. Pik czy powalczy? No, ma 20 ponad minut na powalczenie o bramkę numer 15 w tym sezonie, albo nawet 16, bo chyba 14 to ma w naszym klubie. Jeszcze miał jedną bramkę w klubie poprzednim. Rutkowski do Velasquez. Velasquez, no tutaj wreszcie chyba uradowany graniem w pierwszym składzie jest. Nawet sprawdzałem to przed tym meczem. Wszyscy zawodnicy są tutaj zadowoleni z czasu, jaki spędzają na boisku. Teraz Pik oddaje strzał. Strzał jest to Niestety niecelny. 69 minuta. Zobaczmy, co tu się uda zrobić. Vieira, no wreszcie to jakaś akcja Arki Gdynia, ale Velasquez panuje nad wszystkim. Podanie do Krzczuka. Krzczuk do Jagiełły. Ten młody prawy obrońca pokazuje tutaj potencjał na gracza wręcz ekstraklasowego, tak więc będziemy się trzymać tego młodziana. Dziedzic przy piłce, Rutkowski tutaj żółtą kartkę ma, mamy tam jeszcze Małachowskiego, więc może nie będziemy tutaj ryzykować. Frelek też ma żółtą kartkę, ale jakie bramki strzela Dominik Frelek, to sami przed chwilą widzieliście. Asysta Pika, no i Frelek, piękny strzał, zobaczmy to jeszcze raz, bo warto. Rutkowski do Dziedzica, Dziedzic do Pika, Pik do Frelka, który ma troszkę przestrzeni przed sobą i pakuje piłkę w górny róg bramki Dominik Frelek. Mamy 2-0, mamy świetny wynik w Gdyni, obyśmy go utrzymali do końca 75. minuta spotkania, więc szybciutko wprowadzimy ostatnie tutaj korekty w składzie. Wejdzie na boisko Małachowski, tak, za Rutkowskiego. Małachowski ostatnio bardzo mało gra w klubie, więc na pewno ucieszą go te minuty i fakt, że tutaj uznajemy go za nadal istotnego członka naszego składu. No to prawda jest, że w zasadzie nie wiem, czy to nie jest czasem pierwszy mecz Małachowskiego w ogóle w wiosennych rozgrywkach. Nie przypominam sobie, by grał wcześniej. Zawsze grał tutaj Rutkowski, jeżeli nie Rutkowski, to stawialiśmy tutaj na Steve'a Johnsona, który teraz jest kontuzjowany i nie mógł grać w dzisiejszym meczu, bo nawet tutaj myślałem o tym, żeby Steve Johnson no już pograł sobie do końca sezonu, żebyśmy tutaj zobaczyli, jak ten Amerykanin jest w stanie się rozwijać i czy w ogóle możemy tutaj mówić o piłkarzu z potencjałem ekstraklasowym. Wydaje mi się, że tak, więc Johnson był tutaj desygnowany do meczu, ale kontuzja niestety wyeliminowała go z gry w tym spotkaniu. Zobaczmy ostatni kwadrans gry, 18-5 w strzałach, XG 2-0 do 0,43, tak więc wszystko mamy tutaj pod kontrolą. Adrian Dziedzic, ok, dobra, zrób to. Mamy jeszcze tutaj dodatkowe zmiany. Pik do Velaskiego, Velasquez do Chorosia, ten do Małachowskiego, który już złapał żółtą kartkę. Bardzo szybko udało mu się żółty kartonik wyłapać Małachowskiemu. Pik do Chorosia, no Pika chciałbym widzieć trochę wyżej. To jest zawodnik, który tutaj ma się bić o tytuł Króla Strzelców. A jeżeli będzie tutaj się pałętał przy linii bocznej, gdzie powinien być Velasquez, no to o ten tytuł nie powalczy. Jagiełło szansa na jakąś tutaj wrzutkę, ale nie ma miejsca na to. Może teraz jest wrzutka w pole karne, ale wybijają zawodnicy Małachowski do Pika. Pik jest w polu karnym, nie ma szans na strzał, ale jest szansa na dośrodkowanie. Dośrodkowanie to zostaje wykonane i tam Dziedzic na raty. Czy był offside? Sędzia gwizdże.
Wydaje mi się, że no nie wiem, gdzie tu był offside? Może ten... No nie, bramka uznana. Mamy 3-0. Adrian Dziedzic strzelcem bramki numer 3. Nie strzela ich za dużo nasz środkowy pomocnik. Nie ma za dużo bramek w tym sezonie. Wydaje mi się, że może to być jego druga bramka. No, moglibyśmy oczekiwać więcej, ale jest to zawodnik, który jest istotny, który no, dużo razy piłkę dostarcza na skrzydła, więc być może ta jego produkcja bezpośrednia, czyli gole i asysty nie jest duża, ale jest istotnym tutaj trybem w tej naszej podbeskidzkiej maszynie. Uwaga, teraz szansa tutaj dla Arki Gdynia na stworzenie czegoś w tych już no, ostatnich minutach spotkania, tak więc uwaga, teraz mamy kontratak Pika, niestety schodzi do boku zamiast iść do bramki. Pik do Małachowskiego, Małachowski do Welaskiego, Velasquez do Frelka. Czy Frelek pokaże nam kolejne uderzenie? Pokazuje, pakuje piłkę w poprzeczkę, piłka wychodzi w pole i Węglarz ją łapie, no ale Frelek znowu pokazuje, że no, umie uderzyć, jest, dysponuje tym młotkiem w swojej prawej albo lewej nodze, nie pamiętam w której. Mamy koniec spotkania, mamy pewne i przekonujące zwycięstwo 3-0. Zaplanujmy sobie odcinek kolejny, ale ja myślę, że już wiem, co będzie w tym odcinku kolejnym. Będą to oczywiście dwa ostatnie mecze sezonu 2023-24, nie, oczywiście 24-25. Pik tutaj mocno zmęczony, no ale on grał też w meczu dzień wcześniej, grał w tym spotkaniu w trzeciej lidze, tak więc no jest chłopak naprawdę mocno zmęczony. Przechodzimy szybciutko do kalendarza. Co my tu mamy? Oczywiście dwa ostatnie mecze, czyli Stal Mielec u siebie i wizyta w Świętokrzyskiem, wizyta w Kielcach na koniec sezonu, czyli wizyta w rodzinnym miasteczku Franciszka Treneiro. Po drodze oczywiście wszystkie cztery spotkania offline. Mamy tutaj GKS, mamy tutaj Radunię, mamy Wartę Poznań, mamy Zagłębie Sosnowiec. Zobaczmy sobie jeszcze tabelę pierwszej ligi. Oczywiście mistrzem jest tutaj Podbeskidzie Bielsko-Biała, no a reszta klubów bije się o to miejsce numer 2. Na razie Widzew na miejscu drugim, ale już na miejscu trzecim, na miejscu czwartym i na miejscu piątym są zespoły, które mają tyle samo punktów co Widzew, a Warta Poznań, która jest na szóstym miejscu, ma jeden punkt mniej, tak więc również ci zawodnicy nie powiedzieli ostatniego słowa i na pewno też będą chcieli powalczyć o ten bezpośredni awans do Ekstraklasy. Statystyki zawodników: Daniel Pik, jak na razie najlepszym strzelcem w lidze, 15 bramek, 14 w naszych barwach, jedna bramka w barwach Olimpii Elbląg, najlepsi zawodnicy, jeśli chodzi o średnią ocen, Davor Lovren oczywiście 7-7-7, później Daniel Pik i później Daniel Chorosz, tak więc panowie z imionami na D dominują w lidze. Oczywiście najlepszym asystentem Davor Lovren 14, następny zawodnik raptem 8 asyst, tak więc myślę, że do końca tego sezonu raczej nic się nie zmieni, a myślę wręcz, że Davor Lovren jeszcze coś tutaj do tego bagażu asysty dorzuci. Moi drodzy, dziękuję za dzisiejszy odcinek. To był Treneiro, to był serial Droga. Do zobaczenia w odcinku kolejnym. Peace out.